Hej, witajcie moi drodzy. Podobny filmik już miałem, ale gdzieś się zapodział i postanowiłem jeszcze raz w skrócie y, powiedzieć Wam, o co dzisiaj mi chodzi. W tle widzicie y, na komputerze no, fragment terenu, jedno miejsce, które chciałbym tutaj zwiedzić, Skałka Elfów w Pogórzu Kaczawskim. Mam ochotę tam się, tak powiem, wybrać i też może zejść z utartego szlaku. Niedawno właśnie w okolicy natrafiłem na taki obszar, gdzie w ogóle, wierzcie mi, w ogóle nie ma żadnego zasięgu G S M. Nawet, no w ogóle telefon jest po prostu martwy, nie ma, nie ma. I po prostu, jeżeli chcemy pochodzić w tym terenie, to jest jedyny sposób na pochodzenie w tym terenie. Oczywiście, jeżeli zejdziemy z utartego szlaku, to jest zaopatrzenie się tutaj w takie coś, proszę Państwa. O właśnie. No nie będę tutaj y, zrobił zbliżeń i telefonów, wiecie, o co mi chodzi. Umówmy się, że ta mapa tu leży, o i, i służy. No i to jest pierwszy, pierwsza po prostu sprawa, żeby nie polegać tylko na urządzeniach w stylu telefon, ale też y, nauczyć się po prostu no, używać papierowych map. Oczywiście im lepsza, bardziej szczegółowa ta mapa, tym lepiej. Taką mapę, którą widać na ekranie, można sobie po prostu przecież wydrukować w dwóch kopiach, załóżmy na papierze, włożyć, za, za, zalaminować sobie albo włożyć sobie do koszulki na przykład foliowej, o proszę bardzo, czy coś w tym stylu, i w terenie posługiwać się mapą. Zapomniana umiejętność, tak? Tak do tej elektroniki przywykliśmy. I jeszcze jedna rzecz, tutaj mam taką pamiątkę z dzieciństwa, ale jak dalej działa i, że tak powiem, spełnia swoją rolę, kompas. No, chcemy, chcemy, moi drodzy, po prostu umieć w tym terenie znaleźć północ, jakieś, że tak powiem, um, odno- punkty odniesienia, tak, w terenie. Wiedzieć, gdzie my w ogóle jesteśmy. Na początku, jeżeli tego nie robiliśmy dawno albo w ogóle, będzie to trochę no, trudne, ale no, dlaczego by nie spróbować um, czegoś takiego. I proponuję oczywiście tutaj nie zaczynać od razu, tak powiem, na głęboką wodę wskakiwać, ponieważ rzeczywiście no, w prak- teoria teorią, a praktyka praktyką i możemy się mimo wszystko w tym terenie zgubić. Wierzcie mi, no ja bardzo dobrze orientuję się w terenie. Generalnie mam, niektórzy mówią we krwi takie, takie wyczucie kierunku, ale i mi się zdarzyło, że były takie warunki no, nieciekawe, mgła, słaba widoczność. Trudno było, nie wiem, nawet ogarnąć, z której strony świeci słońce. Była taka mgła, że, że, że nie szło tego nawet jakoś, że tak powiem, zorientować się, tak? Bo wiadomo, chyba że jeżeli jest późna godzina wieczorna i słońce chyli się ku zachodowi, no to to słońce raczej zachodzi na zachodzie, a nie, a nie, a nie na południu, prawda? Oczywiście tu zależnie od pory roku są pewne odstępstwa, ale mniej więcej mamy jakieś wyczucie kierunku patrząc na słońce, wiemy, o co chodzi. Jeżeli jeszcze mam tutaj takie malutkie, malutką, tak powiem, informację. Niedawno, to nie żadna reklama czy promocja, niedawno napotkałem na aplikację Mapy C Z, tak, o której już raz mówiłem i jest to aplikacja darmowa, podobna do polskich map turystycznych, którą w wersji darmowej cał-, całkowicie offline na telefon sobie mogę pobrać i wystarczy wtedy G P S wbudowany w telefon do orientacji w terenie, który, że tak powiem, nie daje mi zasięgu komórkowego, czyli nie mogę na bieżąco gdzieś tam z map Google'a korzystać online, tak, i lokalizować się w terenie. To tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, pamiętajcie, nauczcie się też używać mapy, kompasu, wrócić do starych umiejętności, a nie tylko komóreczka. Pozdrawiam, na razie, hejka.